No i dzisiaj strzelamy na strzelnicy Nadleśnictwa Radom. Tu mamy regulamin, decyzję dopuszczającą strzelnicę do użytku. Teren jest ogrodzony, porządnie zabezpieczony, także nie ma tutaj obawy o to, że ktoś nam wtargnie na teren strzelnicy. Plan ewakuacyjny, plan strzelnicy. Toaleta typu toj-toj. No, czysta, zadbana toaleta, nawet papier toaletowy. Tu są parkingi dla samochodów, tak. Tu mamy jakąś wiatkę. Ewentualnie można sobie tu odpocząć, bądź dla osób towarzyszących strzelcom. Natomiast tutaj jest taki punkt sanitarny i nazwijmy go i miejsce, powiedzmy, tutaj do wydawania amunicji, czy jakieś takie ala biuro. Tutaj miejsce, gdzie można na sucho przestrzelić, tak, broń, oddać suchy strzał. Po drugiej stronie to samo. No i stanowiska. Stanowiska tutaj są pod taką właśnie wiatą, pod takimi zadaszeniami. Stoły. Część stołów jest na stałe tutaj przymocowanych do podłoża. Tu jest jakiś stół ruchomy, ławki ruchome, tarczownice. Mamy tutaj jakieś sprzęty do zbierania łusek. No, trzeba tutaj oczywiście po sobie zostawić porządek, zebrać wszystkie łuski. Tak tutaj nam udzielono takiej informacji. Te maty są ewentualnie takie, można się położyć na nich i strzelać z pozycji leżącej, tak. Mamy cztery takie szerokie osie. Tutaj są też słupki określające odległość, na jaką strzelamy, tak. Oś jest tam, najdłuższy strzał możemy oddać na 50 metrów. I tych osi takich jest dużych, powiedzmy cztery. Przy czym no spokojnie na takim jednym stanowisku może się dwie osoby może strzelać, tak? Także powiedzmy 4 razy 2, powiedzmy 8 osób naraz możemy sobie tutaj trening odbyć. Tutaj Tadeusz przygotowuje się już do strzelania, tak? Będziemy wszystko dokumentować. Także mamy tu wspaniałą kamerkę, niemniej wspaniałego operatora Tadeusza.
Tadeusz, <laughs> uśmiechnij się. Dobrze, także przystępujemy do treningu strzeleckiego. Tu już mamy naszykowane jakiś karabinek AR, JP. No i o, tutaj jedna tarczownica już nie wytrzymała próby czasu i naporu amunicji. No dobrze, na razie tyle. Coś jeszcze dogramy.